LuxPaw w Morzywole to nie tylko centrum ogrodzeń, to także producent loftowych mebli i artykułów do domu, na przykład stylowy hoker z siedziskiem jedyne sto siedemdziesiąt złotych. Możliwość wyprodukowania przedmiotu pod wymiar i życzenie klienta. Więcej podobnego asortymentu znajdziecie klikając w baner LuxPaw na t k n dwadzieścia cztery kropka p l.
Nie przyszliśmy tutaj tylko na koncert, ale przede wszystkim, żeby wspólnie ze sobą być, śpiewać, uwielbiać Pana Boga, który jest z nami, który do nas przyszedł i przyniósł nam zbawienie. Co niedziela będziemy zapraszać wszystkich do wspólnego kolędowania, a dzisiaj chcemy rozpocząć ten nasz cykl z udziałem wyjątkowego artysty, który myślę, że każdego dnia w styczniu przemierza Polskę wzdłuż i wszerz. Wczoraj był w Radomiu, dzisiaj w Końskich, jutro w Elblągu i tak dalej, po to, żeby zaprosić wszystkich do kolędowania, do tej tradycji śpiewania kolęd. Kolędy są radością, są, są śpiewem, który, który się dzieli i dlatego chcieli, chciał, chciałbym, żebyśmy wszyscy wzięli udział w tym spotkaniu, w radości, żeby to nam się udzieliło. Cieszę się, że Kościół jest wypełniony po brzegi. Wczoraj podobnie było w kościele Świętego Wacława na Starym Mieście w Radomiu. I myślę, że dobrze, to jest dobry znak. Przed Państwem pan Maciej Miecznikowski.
Nie było miejsca dla Ciebie w Betlejem w żadnej gospodzie. I narodziłeś się, Jezu, w stajni, w ubóstwie i chłodzie. Nie było miejsca, choć szedłeś jako Zbawiciel na ziemię, by wyrwać z czarta niewoli nieszczęsne Adama plemię. Nie było miejsca, choć chciałem ludzkość przytulić do łona.
i podać z krzyża grzesznikom zbawcze skrwawione ramiona. Nie było miejsca, choć chciałem ludzkość przytulić do łona i przez swą mękę najdroższą świat od zagłady ocalić. Gdy liszki mają swe jamy i ptaszki swoje gniazdeczka, dla ciebie brakło gospody, tyś musiał szukać żłóbeczka. A dzisiaj czemu wśród ludzi tyle łez, jęków katuszy? Bo nie ma miejsca dla ciebie w niejednej człowieczej duszy. A dzisiaj czemu wśród ludzi tyle łez, jęków katuszy? Bo nie ma miejsca dla ciebie w niejednej człowieczej duszy. Nie było miejsca dla ciebie. W żłobie leży, któż pobierze kolędować małemu Jezusowi, Chrystusowi, dziś nam narodzonemu. Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu. Spróbujmy mocniej, pastuszkowie. Pastuch przy, tak jest, Jemu przy, jako Panu Naszemu. My zaś sami z pastuszkami za wami pośpieszymy. I tak tego maleńkiego niech wszyscy zobaczymy. Jak ubogo narodzony płacze w stajni położony, więc go dziś ucieszymy. Jak ubogo, jak na pięknie płacze położony, więc go dziś ucieszymy. Naprzód tedy, niechaj wszędy zabrzmi świat wesołości, że posłany jest nam dany Emanuel w niskości. Jego wtedy przywitajmy z aniołami, zaśpiewajmy chwała na wysokości. Jego wtedy przy z anioł zaśpiewajmy chwała na wysokości. Witaj, Panie, cóż się stanie, że rozkosze niebieskie opuściłeś, a zstąpiłeś na te niskości ziemskie. Miłość moja to sprawiła, by człowieka wywyższyła pod nieba empirejskie. Miłość to by człowiek pod nieba empirejskie. Gdy śliczna panna syna kołysała, Z wielkim weselem takiemu śpiewała. Li, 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 laj, moje dzieciąteczko. Li, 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 laj, śliczne paniąteczko. Spróbujmy razem. Li, li, li. Li, li. Moje. Pięknie. Li, li. Laj, śliczne paniąteczko. Wszystko stworzenie śpiewaj Panu swemu. Pomóż w radości wielkiej sercu memu. Li, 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 laj, wielki królewicu. Li, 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 laj, niebieski dziedzicu. Lili, wielki, lili, lili, laj, niebieski dziedzicu. Sypcie się z nieba, liczni aniołowie, śpiewajcie Panu, niebiescy duchowie. Li, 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 laj, mój wonny kwiateczku. Li, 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 laj, w ubogim żłóbeczku. Śmielej, śmielej, li, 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 li. Tak jest, mój wonny kwiateczku. Li, w ubogim żłóbeczku. Pięknie. Cicho wietrzyku, cicho południowy, cicho powiewaj, niech śpi panicz Lili, lili, laj, mój wdzięczny synaczku. Lili, lili, laj, miluchny robaczku. Lili, mój wdzięczny, lili, lili, laj, miluchny robaczku. Jeszcze jedną zwrotkę, damy radę? Łączcie się w wdziękach, wszystkie ziemskie dzieci. Niechaj się miłość w waszym sercu nieci. Li, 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 laj, drogi Zbawicielu. Li, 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 laj, nasz Odkupicielu. Ostatnie powtórzenie. Li, drogi, li, laj, nasz Odkupicielu. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Jako Bogu Betlejem pośpieszajcie przywitać Pana. Pędzle wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie przywitać. A ja już byłem przy drugiej zwrotce. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie, jako Bogu, a witają Z wielkiej radości, jako Bogu, a witając z wielkiej radości. Ach, witaj, Zbawco, z dawna żądany, cztery tysiące lat wyglądamy, na Ciebie czekali, nam się objawi, na Ciebie czekali, a nam się objawi. I my czekamy na Ciebie, Pana, a skoro przyjdziesz na głos kapłana, padniemy na, wierząc, żeś jest chleba i wina. Padniemy na, wierząc, żeś jest chleba i wina. Pienia aniołów brzmią pod niebiosy, śpiewajmy z nimi wspólnymi głosy. Chwała Bogu, a ludziom na niech pokój będzie. Chwała Bogu, a ludziom na niech pokój będzie.